Jak jest?
Może być.
Chyba będą testy. Jak się czujecie z tą wiadomością?
Nie, nie, nie.
Bramkarze tego nie robią.
To jest niemożliwe.
Nie wiedzieliście tego?
Nie wierzymy.
Testy biegowe?
Nie zrobicie nas.
Przygotowanie do biegania.
No
I niejako
Maksiu gotowy na testy?
Nie.
Ile nabiegasz myślisz?
Moja kostka nie gotowa. Ile potrzebne, wiesz? I minutku, dwie minutki, trzy mogą. Dalej nie.
To jestem gotowy, jutro kolejny mecz, a dzisiaj trzeba test biegać, wiesz. Trzeba rozłożyć siły dobrze.
Czyli test nie na maksa?
Nie. Testy są najważniejsze dla naszych trenerów od przygotowania, także trzeba się postarać. I dzisiaj, i jutro przede wszystkim.
I wtedy co drugi dzień będziesz mógł grać.
I teraz do Anglii, wiesz, Premier League co trzy dni.
Jakie będą wyniki?
Tylko pozytywne.
Kto będzie miał najwięcej?
Kto będzie miał najwięcej? Ten, kto najmniej umie grać w piłkę.
No.
Czy teraz będzie biegał najwięcej?
No.
To nie wiem.
Biegałeś dużo, więc chyba powinieneś, nie?
Dlatego może jestem zmęczony, wiesz. Czyli nie wiem, czy teraz będzie pierwszy najwięcej, czy będzie biegał. Ale zobaczymy teraz na tym, niestety tym testie.
Dziura na te urodziny. Co najmniej dwudziesty poziom.
Mhm.
Candy Crushu chyba.
Jakby nie patrzeć, i tak jesteś zwycięzcą.
Ja dzisiaj wstałem rano z łóżka zwycięzcą.
Ile było?
Nie wiem, osiemnaście point osiemnaście na godzinę.
Ale żyjesz.
Tu już się zaczynają ciężary, nie?
Największym ciężarem było to, żebyś ty odpadł, bo wtedy oni mogą odpaść normalnie.
Tak.
A ja myślałem, że ty będziesz takim ciężarem, że nie odpadniesz, dopóki ktoś nie odpadnie.
Mówię, chociaż żeby nie być ostatni, nie? Nie ma szans, nie ma szans.
Konie. Kto wygra?
Dawaj, nawracamy i jazda!
Kto wygra?
Max, Max. Stawiam na Max. Dawaj, dawaj! I go for kangur. Tak jest, tak jest, tak jest. Jazda, dawaj. Ba, leć, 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 leć.
Good, Louis, good. Dawaj, dawaj, dawaj! End of stage at running speed.
Kangur, raz, raz!
Next start, line C.
You, you want to go with me?
Push, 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 push.
Tylko gaz, gaz, gaz! Dawaj, dawaj, jazda, jazda! Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, jest go! Dawaj, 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 Louis!
Ja.
W sumie to skończyłeś prawie ostatni, przedostatni.
Z Doriga. O, to trudno jest.
Do, dobry poziom?
To piłkarskie życie. Kurde, żygać choć.
Pana Miliarda! Boom! Jezu! Nie, ale bez rebounda, bez!
Daj nogi do trzech.
Tak, Wanieczka! Tak! W końcu! Pilot! Hey, my friend Oleg, let me play, man!
Dzięki!
To skąd się wziął pomysł rano, żeby zaskoczyć chłopaków beep testem?
Test zaplanowany na początek sezonu jeszcze w, w Gdańsku, no niestety nie udało się z uwagi na warunki pogodowe, dlatego mm, zrealizowaliśmy tutaj, uznaliśmy, że to jest najlepszy moment, wręcz ten ostatni, który można było go zrealizować.
No i wielu chłopaków zaskoczyło, ale żaden z nich nie odpuścił. Wszyscy pobiegli chyba bardzo mocno.
Ja myślę, że czasami lepiej tak z zaskoczenia niż, niż jakoś tam się do tego e, przygotowywać. Wiadomo, że jak to z testem, nie wszyscy go lubią, aczkolwiek e, tak jak e, po wynikach e, można być zadowolonym, więc myślę, że, że wyszło, wyszło e, bardzo dobrze.
Idę, mam zamknięte oczy i mówię tak, jak mnie Peter zobaczy, to przyjdzie z kamerą.
Wytrzymasz to, wytrzymasz to. Jaki był pomysł na to i dlaczego w ogóle?
Teraz y, dzisiaj,
Stoimy, stoimy z Leciem z daleka i mówimy, patrz, patrz, będzie chyba dał dwa bałwany, coś mu zaraz strzeli.
dzisiaj taki dzień się pojawił wyzwań. Y, ty go oczywiście zacząłeś, bo najpierw na basenie, kiedy człowiek chciał odpocząć piętnaście minut, poleżeć na słonku, rzuciłeś wyzwaniu stu pompek, które nie dość, że zostało przyjęte, to zostało spełnione. Więc myślę, że... Uuu, poczekaj, przeczeszę się. Lesiu mówił, że tam musiałem szaf-, szafnąć te dwa. Ja mówię, że no tak się rzeźbę robi, nie? A on mówi, nie no rzeźbę też można inaczej zrobić. Ja mówię, rzeźbę to ty jak się pakowałeś z butami.
Ale to jest trendsetter nowy. Nowy styl.
Słuchajcie, jest rozmiar dobry, jest but, jest okej. Nie?
A w pokoju są dwa takie same, czy?
Nie, nie, właśnie nie. Ja myślałem, że...
Moje buty ktoś mi albo podmienił, albo ktoś mi za...
Albo masz za dużo i po prostu, wiesz, za dużo ci kitnę do butów.
Nie.
Ale kurwa dał.
Tak to się robi?
Tak jakoś to się robiło kiedyś, jak byłem młody, wiesz, przystojny.
Człowieku, ty nas w bieganiu upokarzasz i w graniu też.
You, you heard before the shoot everybody know that it's goal.
Tak, tak.
Check, check, look. When you just shoot, everybody start like wow. Listen.
Możemy skończyć ten dzień.